Zdecydowanie rewolucja i jeden wielki bałagan. Jeśli rolnicy się nie zainteresują działaniami w ramach ekoschematów, stracą co najmniej taką kwotę. I to, co pytałeś na początku, kogo dotyczy? Kogo dotyczą ekoschematy? Dotyczą wszystkich. Nieważne, czy masz hektar, 10, 50 czy 100 hektarów.
Jeżeli szukasz konkretnej wiedzy agronomicznej i chciałbyś poprawić swój warsztat, ten kanał jest dla Ciebie. Zasubskrybuj AGX Labs i kliknij dzwoneczek. Bez ściemy i lania wody. Cześć, witam Was serdecznie na kanale AGX Labs. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ekoschematach z naszym gościem, Tomkiem. Cześć.
Cześć, cześć, witam Was wszystkich.
Czy możesz tu powiedzieć o sobie kilka słów?
Myślę, że najważniejsze to, co powiem, to od 8 lat zajmuję się właśnie dopłatami dla rolników, pozyskiwaniem funduszy. Chyba Łukasz miałeś okazję się o tym przekonać. Oraz jestem doradcą agrotechnicznym. No i prowadzę też własne gospodarstwo rolne.
Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą na temat dopłat obszarowych, bo tutaj się szykuje rewolucja. Także powiedz w kilku słowach, jakie zmiany czekają rolników?
Łukasz, zdecydowanie rewolucja i jeden wielki bałagan. Myślę, że śmiało możemy o tym powiedzieć. I za chwilę powiem dlaczego i co czeka nas jako rolników i doradców. Dlaczego rewolucja? Jak wiecie, wchodzimy w nową perspektywę unijną i teraz nastaje nowy plan strategiczny. Plan strategiczny w ramach nowego Zielonego Ładu. Po angielsku chyba się to nazywa Green Deal, ale czy to będzie deal dla naszych rolników? Wątpię, bo zdecydowana większość rolników myślę, że na tym dealu straci. I to straci niemało.
Czyli mówisz, że to, co nam przekazują media, nie jest tak wcale piękne.
Może jest to niepoprawne, ale politycznie właśnie, ale zdecydowanie nie. I jeżeli rolnicy nie nabędą wiedzy, nie zmienią swojego podejścia do dopłat bezpośrednich, to stracą, zdecydowanie stracą. I to niemało.
No możesz tutaj, nie wiem, jesteś w stanie powiedzieć w konkretnych liczbach, ile mogą na dzień dzisiejszy stracić, jeżeli w ogóle się nie zainteresują ekoschematami, czy... No bo...
Oczywiście. I to zróbmy, Łukasz, na przykładzie średniego gospodarstwa produkcyjnego. Myślę, że możemy określić je na przykładzie 30 hektarów użytków rolnych. Do tej pory, w ostatnich latach, taki rolnik za działania proekologiczne, prośrodowiskowe, za spełnienie dywersyfikacji upraw, za obszary proekologiczne, tak zwaną EFA, czyli za powiedzmy poplony, otrzymywał tak zwane zazielenienie. Kasę za zazielenienie. I było to około 350 zł do hektara.
350 zł razy 30, no Łukasz, szybko licząc, około 10 tysięcy, ponad 10 tysięcy złotych.
Sporo.
I teraz, jeśli rolnicy się nie zainteresują działaniami w ramach ekoschematów, stracą co najmniej taką kwotę. A nie zapominajmy o inflacji.
Czyli można powiedzieć, że dzisiejsze dopłaty takie podstawowe, które pozostaną bez tych wszystkich dodatków, przy dzisiejszych zyskach z danych upraw to praktycznie nic.
Tak, przy wzroście kosztów produkcji, przy wzroście, no, mimo wszystko cen płodów rolnych, ten udział procentowy w strukturze jakby dochodów czy rekompensaty kosztów w ramach dopłat bezpośrednich zdecydowanie zmalał.
Dobra, a teraz na przykład, bo to za chwilę kampania rusza, za 2-3 tygodnie, w zależności od tego, kiedy opublikujemy ten odcinek, ale chciałbym cię zapytać, jak jesteś przygotowany, jak ogólnie stan prawny wygląda w najbliższej kampanii?
To też jest bardzo ciekawe i Łukasz, sam o tym dobrze wiesz, że my jako rolnicy, jak czegoś nie zrobimy na czas, nie dostarczymy na przykład do agencji dokumentów na czas, to od razu, nie wiem, nasz wniosek jest odrzucany, tracimy coś, sankcje i tak dalej.
Sankcje.
A w drugą stronę zobacz, za 2-3 tygodnie rusza kampania, nie ma przegłosowanej ustawy, nie ma rozporządzeń, nie ma systemu, strony internetowej, aplikacji, przez którą my jako doradcy moglibyśmy się na tym etapie szkolić i 15 marca składać dopłaty. Tego wszystkiego jeszcze nie ma. Także musimy naprawdę głęboko w to wierzyć, że nasze instytucje zdążą.
Można powiedzieć, że jest bardzo duży bałagan, który trzeba ogarnąć <laughs> bardzo szybko i na czas.
Właśnie, Łukasz, zobacz. Za chwilę rolnicy ruszą w pola.
Tak.
Będzie intensywny okres prac polowych. A co chcę przekazać też w tym wywiadzie, w tym filmie? Zobaczcie, musi się zmienić nasze, jako rolników, podejście do dopłat bezpośrednich. To już nie zależy tylko od tego, czy ty wpisujesz się w dane normy i agencja ci nalicza dopłaty bezpośrednie. Teraz to ty decydujesz. To od ciebie zależy, jaką kwotę będziesz chciał uzyskać z dopłat bezpośrednich za dane ekoschematy. Mimo że ekoschematów jest wiele, to w takich, ja to nazwę, normalnych gospodarstwach produkcyjnych możesz skorzystać raptem z 3, 4, czasami jednego. I to trzeba przekazać rolnikom, że jeżeli się nie zainteresujecie w tym momencie, nie zaplanujecie poszczególnych działań na poszczególnych nawet działkach, bo ekoschemat dotyczy działki, no to nie uzyskacie tych kwot. A myślę, że kwoty, posługujmy się tym gospodarstwem dalej, 30 hektarów. Jeśli zaplanujemy działania w ramach ekoschematów, że uzyskamy kwotę 500 zł, 800 zł do hektara, no to 8 razy 3 to już mamy 24 tysiące złotych. Czyli nie można założyć, że wszyscy stracą, bo wiele gospodarstw może zyskać, ale pod warunkiem, że sami zainteresujecie się ekoschematami i wariantami, które trzeba spełnić, żeby otrzymać wyższe płatności.
Dobrze, a kogo tak na dobrą sprawę tyczy się, którego rolnika, czy kwalifikujemy to według hektarów, powierzchni, czy też prowadzonej hodowli w gospodarstwie? Jakie są?
Właśnie i to kolejna rewolucja, bo do tej pory gospodarstwa do 10 hektarów były tak jakby mniej miały, nazwijmy to, obowiązków. Tam po prostu najczęściej takie gospodarstwa składały wniosek, wcześniej nie musiały nawet rozpisywać upraw i to było tyle. A w tej chwili tu też się wszystko zmienia. One też nie mają dopłat za tak zwane zazielenienie czy za ekoschematy z automatu. Ich tak samo obowiązują ekoschematy i działania dobrowolne. Nikt nie musi. No ale chcesz więcej? Proszę bardzo, ale spełniaj. I to, co pytałeś na początku, kogo dotyczy? Kogo dotyczą ekoschematy? Dotyczą wszystkich. Nieważne, czy masz hektar, 10, 50 czy 100 hektarów.
Tomek, a może tak na przykładzie moim załóżmy, że prowadzę gospodarstwo o produkcji tylko i wyłącznie roślinnej, zrezygnowaliśmy z hodowli tuczników jakiś czas temu.
Łukasz i tak samo wszyscy, którzy nas oglądają, wygooglujcie sobie przede wszystkim tabelę łączenia ekoschematów i tak, myślę, że nawet w tle ewentualnie gdzieś możesz to udostępnić.
To może do tego odcinka załączymy.
Tabela łączenia ekoschematów wraz z tabelą stawek za te łączenie. I wtedy każdy musi usiąść, tak samo jak ty prowadzisz swoje gospodarstwo, sprawdzić, które ekoschematy można ze sobą łączyć, bo jest dużo ekoschematów. Myślę, że więcej ekoschematów nie można ze sobą łączyć niż odwrotnie, czyli musisz wybrać te ekoschematy, które raz możesz realizować i drugi wariant, których nie można, które można ze sobą łączyć. Kolejną moją rekomendacją jest na przykład zakup gnojowicy. Próba zakupu gnojowicy, no już o zaletach gnojowicy nie muszę tu Państwu mówić, ale skorzystanie też z tego ekoschematu, bo być może się to w ogólnym rozrachunku opłaci. Wiem, że też zostawiasz słomę na przykład z większości upraw.
Tak jest.
Też jest taki ekoschemat, ale pytanie, z czym go można łączyć i tak dalej. Czyli żeby to taki krótki przekaz wybrzmiał.
Analiza ekoschematów, które można łączyć ze sobą i które sprawdzą się w waszym gospodarstwie. Czy masz 10 hektarów, czy masz 30, czy masz 50.
Bo tak sobie analizowałem w kuluarach wcześniej, że z chęcią bym połączył uproszczone uprawy, bo to się stosujemy do tej pory i także międzyplony ozime. No ale tutaj zauważyłem, że jest zgrzyt. Nie można tego łączyć.
Dokładnie. I każdy musi dany ekoschemat, czy to, no bo jest kilka też ekoschematów, są rośliny miododajne, no ale tutaj już nie możemy zbierać plonu. Czyli w większości, znacznej większości gospodarstw produkcyjnych ten ekoschemat odpada. Biologiczna ochrona roślin. No Łukasz, też jeszcze nie na tym etapie. Pewnie za chwilę, albo nie w gospodarstwach o wysokiej specjalizacji, wysokiej produkcji.
No drugie pytanie właśnie dotyczące biologicznej ochrony. Jak możemy w sposób biologiczny zwalczyć chwasty? Jeżeli chodzi o fungicydy, o choroby, są już jakieś narzędzia. Jeżeli chodzi o chwasty, nie widzę takiego narzędzia. Jedynie mechaniczne uprawy.
I to też są koszty.
I to
Pytanie, czy zyski pokryją koszty, czy będą zyski, czyli rekompensata.
takie.
Integrowana produkcja? No też nie dla każdego. Mało jest gospodarstw, które ma certyfikaty. No i praktycznie zostaje nam, no są jeszcze trwałe użytki zielone, które będą okresowo zalane, no ale ten ekoschemat to po prostu masz łąkę, zaznaczasz, jeżeli instytut określi, że była zalana, no to była zalana, dostajesz wsparcie.
Mhm.
Czyli też ekoschemat, który tak jakby no jest troszkę inny niż pozostałe, więc tu też nie ma pewności, że dostaniemy jakieś wsparcie. Myślę, że lepiej, żeby te dane łąki nie były zalane. No i zostaje nam rolnictwo węglowe. Ale rolnictwo węglowe jest na tyle podzielone i złożone, że to już trzeba analizować do poszczególnej działki, bo wiele ze sobą się wyklucza. Na przykład nie możecie deklarować wymieszania obornika w ciągu 12 godzin z nawożeniem gnojowicą. Inną metodą niż rozbryzgową. W ogóle trwałe użytki zielone. Rolnicy, którzy posiadają dużo trwałych użytków zielonych, też moim zdaniem będą stratni, no bo zostają dla nich dwa ekoschematy. Gnojowica, a też nie każdy ma gnojowicę czy gnojówkę w takich ilościach i jeszcze mają aplikatory.
Mhm.
Więc też czeka sporo inwestycji, sporo zamieszania, no i przede wszystkim robienie zdjęć aplikacją. Średnio to widzę, że rolnicy powyżej, nie wiem, nawet 50 lat, 60 lat, a struktura wiekowa gospodarstw w Polsce no jest ze znaczną przewagą starszego pokolenia. Średnio to widzę, że będą robić zdjęcia. Można to nawet powiedzieć o takim wykluczeniu dyskryminacji technologicznej, bo doradca też nie jest w stanie dojechać do każdego, nawet na pole, robić takie zdjęcia.
Mhm.
No wiem, że można poprosić, nie wiem, dzieci, wnuki, no ale dzieci, wnuki często w godzinach, kiedy takie zabiegi się wykonuje, są na przykład w szkole, w pracy i no, agencja się tłumaczy, że jest to działanie dobrowolne, okej, ale wszyscy mieli nadzieję, że ta nowa perspektywa i zapewnienia rządu będą, że dopłaty będą wyższe.
Bez tych zbędnych, częstych kontroli lub działań technicznych.
A może tutaj szczegół, ale jeżeli chodzi o tę aplikację, w gospodarstwie zatrudniam pracownika. Czy pracownik będzie mógł być oddelegowany w tej aplikacji, żeby zrobić taką dokumentację, czy to właściciel musi ze swoim kontem pójść na te pole i wykonać?
Nie zapewnię was wszystkich, jak do końca to będzie wyglądać, bo jeszcze to nie działa do końca w praktyce, ale na ten moment jak to działa, po prostu kto będzie miał na danym telefonie zainstalowaną aplikację, mobilna ARiMR, też możesz gdzieś tam link umieścić, pobierzcie już ją dzisiaj na swoje telefony i po prostu logujesz się na dane do e-wniosku.
Mhm.
Więc jest to dość proste, sama procedura, nie jest bardzo skomplikowana, aczkolwiek jeżeli starsze pokolenie nie obcuje z telefonem w takim stopniu zaawansowania, z pewnością będzie wiele, wiele problemów. No i trzeba też znać numer ewidencyjny działki, nie każdy go zna i tak dalej. Jeżeli nawozisz jedną działkę 5, no to okej, ale jak nawozisz ich też 50, a są takie gospodarstwa, albo jest duża struktura rozdrobnienia działek, to wszystko zabiera nam czas, a czas jest dzisiaj tak cenny.
Tak.
I jeszcze jest jedna rzecz, o której trzeba pomyśleć, bo my jako doradcy też nie mieliśmy okazji do wielu szkoleń. Szkolenia dopiero będą przed nami. To wszystko jest robione na ostatnią chwilę i wszystko się jeszcze może zmienić. Więc ja w ostatnim czasie przygotowywałem się do szkolenia, które robiłem moim stałym klientom. I sam miałem duży problem, żeby znaleźć wiele cennych informacji, wiele sprawdzonych informacji, jak to wszystko będzie wyglądało. I to, co jest najważniejsze, że musi się zmienić podejście rolników do dopłat bezpośrednich. To rolnik teraz decyduje i deklaruje, jakie ekoschematy wprowadzi i jakie kwoty wsparcia będzie chciał uzyskać. Do tej pory wyglądało to tak, że często nawet 10 maja, nawet bliżej 15 maja rolnicy na ostatni dzwonek składali dopłaty. Jeśli teraz nie przyjdą z gotową analizą swojego gospodarstwa do doradcy i nie powiedzą, że tu nawoził, tu zrobił zdjęcia, tu wysłał, tu zostawia słomę, no to takie przygotowanie kompletnego wniosku, dobrze wypełnionego wniosku będzie niemożliwe. Albo przygotowanie takiego wniosku będzie trwało nie wiem, 10 minut, tylko będziemy siedzieć i analizować godzinę, dwie, a doradców też jest określona liczba.
I to może mieć w dalszej konsekwencji sankcje, po prostu w dopłatach.
Też, tak? Błędy mogą być oczywiście obarczone sankcjami albo brakiem też tych dopłat, bo nie zostaną spełnione warunki, więc nie będzie płatności naliczonej.
Mhm.
I co jeszcze się zmienia? Agencja systematycznie będzie teraz robić zdjęcia satelitarne. W każdy słoneczny dzień praktycznie będą robione zdjęcia z satelity.
Mhm.
I dopiero połączenie zdjęć satelitarnych, żeby ograniczyć kontrolę w terenie, plus zdjęcia, które wy jako rolnicy, my jako rolnicy będziemy wysyłać z aplikacji, będzie tworzyło pełen obraz informacji o gospodarstwie. Także jeżeli myślicie, że wiele rzeczy można też jakby potem, nazwijmy to, ściemnić czy oszukać, to też będzie utrudnione, ponieważ systematycznie agencja wprowadziła system zdjęć satelitarnych do kontroli w terenie.
Jeżeli chodzi, bo teraz pojawiło się elastyczne nawożenie azotem, tak?
Tak jest.
Czy możesz opowiedzieć na ten temat, jak to się ma w praktyce, jakich narzędzi trzeba wykorzystać, gdzie można to sprawdzać?
I tu też można mówić o kolejnym wykluczeniu technologicznym, czyli dzisiaj rolnik, no bez internetu, bez telefonu, bez komputera, to już w ogóle ciężko sobie wyobrazić funkcjonowanie IRZ z wieloma problemami, rejestracja zwierząt, no może nie tylko przez internet, ale z dużym naciskiem, że róbmy to przez internet, bo już nawet nie ma karteczek, nie ma druków udostępnionych przez agencję, czyli tu przez internet. Składanie wniosków inwestycyjnych przez internet, sprawdzenie, czy możesz jechać z azotem przez internet, bo trzeba wygooglować stronę, tam wchodzimy, wybieramy swój powiat, czy województwo, potem powiat i jeżeli temperatury średnie w ciągu bodajże 5 dni pozwalają, no to tak możesz wykonać zabieg nawożenia azotem.
Jasne. W internecie jeszcze dosyć często spotyka się wypisane pewnego rodzaju ograniczenia, że o monokulturach coś się wspomina, mówi się o ugorowaniu. Co w tym roku będzie funkcjonowało? Czy rolnicy, którzy prowadzą monokultury, mają się czego bać, czy muszą już coś kombinować?
Też, Łukasz, bardzo dobre pytanie, bo zmienia się w tej dziedzinie wiele i o tym mówi tak zwana warunkowość, czyli to też nie ma ilości hektarów, od których cię to obowiązuje, bo obowiązuje wszystkich. Czy masz hektar, czy 10, czy 100. Ale na szczęście dwie najważniejsze takie rewolucyjne, sporne, kontrowersyjne normy w ramach warunkowości, czyli norma 7 i 8, które mówią o strukturze upraw, o zmianowaniu oraz o wyłączeniu produkcji, wyłączeniu obszarów na obszary nieprodukcyjne, na szczęście w tym roku nie obowiązują. Także jeszcze tutaj to zostaje na starych zasadach, ale już od przyszłego roku warto się z tym zapoznać, żeby zaplanować płodozmian i strukturę. I też gospodarstwa, zobacz, produkcyjne, typowo produkcyjne, nawet produkcja zwierzęca mleczna, myślę, że ucierpią najbardziej, bo znam wielu moich klientów, którzy mają na przykład 80, 90% czy 100% kukurydzy w monokulturze. I też będą mieć duże wyzwanie, jak z tym sobie w przyszłości poradzić.
Dzisiejsza rozmowa, Tomek, służy w szczególności, żeby przynieść wartość dla rolników, nakreślenia problemu, zainteresowania. Zróbmy taki harmonogram działania. Co ma rolnik zrobić w marcu, żeby zrobić to dobrze?
Bardzo dobre pytanie, Łukasz. I to nawet nie czekajmy do marca. Róbmy to już, jak tylko obejrzycie ten odcinek. Wchodzimy w internet, wyszukujemy rodzaje ekoschematów. Czytamy, jest taka broszura, która do pobrania ze strony internetowej agencji o planie strategicznym i o tym, jakie są ekoschematy, bo myślę, że rekomenduję zapoznanie się głównie z ekoschematami, a jeszcze w drugiej części dla gospodarstw, które mają zwierzęta, z dobrostanem, bo to kolejna rewolucja. Ale skupmy się na ekoschematach, czyli analizujemy, jakie są ekoschematy według tabeli łączenia, które można ze sobą łączyć, których nie. Aby w ogóle też wejść w ekoschematy, o czym jeszcze nie powiedziałem, musimy nazbierać tak zwany próg wejścia w ekoschematy. Oblicza się to w ten sposób, że ilość naszych użytków rolnych przemnażamy razy 5.
Mhm.
I wtedy wychodzi nam wartość punktowa, jaką musimy nazbierać w ramach ekoschematów, żeby w ogóle wejść w ekoschematy. Więc to też kolejna komplikacja, ale jak się to przećwiczy, to staje się to dosyć łatwe. Ale jak zadałeś pytanie, co rolnik musi dzisiaj zrobić? Wyszukać ekoschematy, tabelę łączenia i przeanalizować, z których ekoschematów na danej działce w danym roku, czyli w tym roku chce skorzystać. I jeśli to będzie nawożenie gnojowicą, inną metodą niż rozbryzgowa, no to trzeba montować aplikator do beczki i robić zdjęcia. Jeśli wymieszanie obornika, jedziemy z obornikiem, zdjęcie, przeoranie, wymieszanie, zdjęcie. I musimy już o tym pamiętać. I jeżeli będziemy nawozić w tym przypadku w ramach tych dwóch ekoschematów po dniu złożenia wniosku obszarowego, wtedy agencja nam powie, gdzie mamy stanąć na polu. Ale póki tego nie zrobimy, to będziemy już nawozić. Musimy wybrać odpowiednie miejsca na polu, które dobrze przedstawią wykonanie nawożenia. Czyli to w ramach ekoschematów musimy zrobić, wybrać, zaplanować, rozpisać, bo to się zmieni. Teraz nie idziesz do doradcy z wiedzą, że tylko wiesz, co gdzie rośnie. Ty musisz już mieć plan na ekoschemat. Bo jeśli go nie będziesz miał, no to czasu też nie cofniesz, bo potem nie zrobisz zdjęć nawożenia, mimo że doradca by ci to rekomendował. Jeśli tego nie zrobisz wcześniej, to jest duże prawdopodobieństwo, że stracisz i to stracisz dużo.
To jeszcze ostatnie do ciebie pytanie, Tomek. Co do reguły w ostatnich latach termin składania wniosków obszarowych był ustalony na 15 maja, tak?
Do 15 maja, tak.
Do 15 maja. Często był przedłużany o 2 tygodnie do miesiąca. W tym roku jest szansa na to?
Łukasz, wiesz, to będzie daleka przyszłość, aczkolwiek widząc postęp pracy i zaawansowanie, no nie wyobrażam sobie, że było inaczej. Aczkolwiek zachęcam wszystkich Żeby nie odkładali tego na maj czy na czerwiec. Róbmy teraz analizę, przygotowujmy się do ekoschematów, bo są duże kwoty, które można uzyskać i korzystać z nich w ramach dopłat bezpośrednich. Ale to od Was teraz zależy, z jakich ekoschematów, za jakie kwoty będziecie korzystać.
Także dzięki, Tomek, za dzisiejszą rozmowę o nakreślenie ekoschematów. Myślę, że jest co naprawdę robić dla nas, dla rolników, ponieważ jest to nowość, do której się trzeba poniekąd dostosować, żeby jednak tą kasę otrzymać. Tu na pewno się ze mną zgodzisz.
Oczywiście.
No i co? Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania trudne, proste, błahe, nie bójcie się zadawać ich w komentarzach. Tomek na pewno na nie odpowie. Jak możemy Cię znaleźć?
Myślę, że też umieścisz link w komentarzu. Zapraszam na mojego Facebooka i na TikToka, bo tam najwięcej przekazuję treści i informacji dotyczących dopłat bezpośrednich i w ogóle całej mojej działalności, czy to agronomicznej, czy w ramach funduszy unijnych.
Cel jest jeden, żeby wykorzystać to jak najlepiej, najkorzystniej i żeby było to obwarowane jak najmniejszą ilością emocji. Także dzisiaj dziękuję za ten odcinek. Zachęcam Was do subskrypcji i powielania tego materiału wśród swoich znajomych oraz udostępnianiu. Także dzięki, do zobaczenia, cześć.